W pierwszym zadaniu będziemy obliczać objętość i pole powierzchni całkowitej przedstawionych graniastosłupów. Mamy trzy graniastosłupy, każdy z nich ma opisane krawędzie literami A, B i C, dzięki czemu wiemy, które krawędzie są tej samej długości i mamy też podane, ile dana krawędź wynosi, jaka jest jej długość. Zaczniemy sobie od prostopadłościanu. Na początku zawsze warto napisać sobie wzór na objętość i na pole powierzchni całkowitej, po to, żeby zobaczyć, czy mamy wszystkie dane, czy czegoś jeszcze nam brakuje. Wzór na objętość graniastosłupa to oczywiście pole podstawy razy jego wysokość. W naszym przypadku naszą podstawą jest prostokąt o krawędziach A i B, także pole podstawy to będzie pole prostokąta, czyli możemy sobie zapisać, że to jest A razy B. Musimy to pomnożyć razy wysokość, czyli razy tą naszą trzecią krawędź, razy naszą krawędź C. Czyli nasz wzór na objętość to będzie A razy B razy C. Możemy sobie teraz podstawić już liczby, ponieważ wszystkie te dane mamy. To będzie trzy razy cztery razy pięć, czyli dwanaście razy pięć, to da nam sześćdziesiąt. Mamy już policzoną objętość naszego graniastosłupa. Teraz będziemy liczyć pole powierzchni całkowitej. Pole powierzchni całkowitej to będzie zawsze dwa razy pole naszej podstawy plus pole naszych ścian bocznych. Pole podstawy wiemy już, że to jest A razy B, także możemy sobie zapisać tutaj nawet poniżej, że nasze pole podstawy jest równe A razy B. Podstawimy sobie wartości, czyli trzy razy cztery. Nasze pole podstawy to będzie dwanaście. Zastanówmy się teraz, jak opisać nasze pole ścian bocznych. Pole ścian bocznych, czyli musimy dodać do siebie pole wszystkich czterech ścian. I teraz widzimy, że skoro tutaj jest krawędź długości A i ona ma, ta ściana będzie miała wysokość C, to pole tej ściany to będzie na pewno pole prostokąta o bokach A i C. Czyli zapiszemy to sobie jako iloczyn A razy C. I teraz taka ściana jak tutaj z przodu będzie też z tyłu. Ona jest dokładnie taka sama, też ma tutaj wymiary A razy C. Zapiszemy sobie więc, że ta ściana A razy C będzie się pojawiać dwa razy. I teraz mamy jeszcze dwie pozostałe ściany.
ściany, które w podstawie mają krawędź długości B, a wysokość to znowu jest nasze C. Czyli możemy sobie zapisać, że do tego musimy jeszcze dodać dwie ściany, które mają pole B razy C. No i tutaj sobie napiszę tą dwójkę, tak żebyśmy wiedzieli, że to są dwie ściany. Teraz sobie wstawimy już nasze wartości. A razy C, czyli trzy razy pięć i razy dwa, plus B razy C, czyli cztery razy pięć i razy dwa. Te nawiasy de facto tutaj są niepotrzebne. Ja tylko chciałam, żebyśmy tutaj widzieli, że to jest to nasze pole ściany i to pole mnożymy razy dwa, ponieważ występują dwie takie same ściany. trzy razy pięć piętnaście, razy dwa trzydzieści, cztery razy pięć dwadzieścia, razy dwa czterdzieści, czyli mamy trzydzieści plus czterdzieści. Pole naszych ścian bocznych to będzie więc siedemdziesiąt. I teraz mamy już wszystkie dane. Możemy policzyć pole całkowite. Pole całkowite to będzie w takim razie dwa razy pole podstawy, czyli dwa razy dwanaście i plus pole ścian bocznych, czyli plus siedemdziesiąt. dwadzieścia cztery plus siedemdziesiąt, czyli otrzymamy dziewięćdziesiąt cztery. Nasz drugi przykład to graniastosłup, który, na co musimy od razu zwrócić uwagę, nie jest położony na podstawie. On leży na jednej ze ścian bocznych, a podstawy są tak jakby trochę z boku. To jest bardzo istotna informacja, ponieważ jeżeli tego nie zauważymy, to nie będziemy w stanie obliczyć tutaj naszej objętości i pola powierzchni całkowitej, korzystając z wzorów, które znamy dla graniastosłupów. Dlatego tutaj od razu przygotowałam kolejny rysunek, gdzie już tą bryłę obracamy sobie, czyli stawiamy ją na tych podstawach. I teraz już bardzo dobrze widać, co jest naszą podstawą, a co jest naszymi ścianami bocznymi. Warto o tym pamiętać, że czasem może się pojawić takie zadanie, gdzie właśnie pierwszym krokiem będzie odpowiednie odwrócenie tego naszego podanego graniastosłupa. I teraz zapiszemy sobie oczywiście wzory, z których będziemy korzystać. Objętość, czyli będzie to pole podstawy razy wysokość. Tutaj widzimy, że w naszej podstawie jest trójkąt i ten trójkąt ma wszystkie krawędzie o długości A. Jest to więc trójkąt równoboczny.
Warto tutaj przypomnieć sobie wzór na pole trójkąta równobocznego. To jest szczególny wzór. W, jeżeli chodzi o trójkąty, to najczęściej posługujemy się wzorem, że pole trójkąta to jest jedna druga a razy h. Natomiast tutaj musimy pamiętać, że jest też wzór na pole trójkąta równobocznego i pole tego trójkąta równobocznego to jest a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery. Dlaczego ten wzór jest taki ważny? Dlatego, że dzięki niemu możemy policzyć pole tego trójkąta, czyli pole tutaj naszej podstawy, bez wyliczania wysokości. Oczywiście moglibyśmy się o to pokusić i tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie tą wysokość policzyć. Natomiast jest to czynność, która zajmie nam dodatkowo czas, a możemy sobie policzyć tą podstawę właśnie bez używania tej naszej wysokości. Czyli możemy sobie wpisać w naszym wzorze, że nasza objętość to będzie a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery, czyli nasza podstawa, i razy wysokość. Wysokością tutaj, w momencie kiedy obrócimy sobie dobrze już tą bryłę, widzimy, że jest nasz bok C. Także mnożymy to wszystko razy C. I teraz już podstawiamy a kwadrat, czyli trzy do kwadratu razy pierwiastek z trzech przez cztery i to będziemy mnożyć jeszcze razy pięć. Czyli nasza objętość u góry trzy do kwadratu to będzie dziewięć, czyli mamy dziewięć pierwiastków z trzech, mnożymy to jeszcze razy pięć, może zapiszmy to sobie tak, że to jest dziewięć pierwiastków z trzech i jeszcze razy pięć, a potem to wszystko dzielimy na cztery, czyli nasza objętość to będzie czterdzieści pięć pierwiastków z trzech podzielonych na cztery. I tutaj ten wynik już tak zostaje, czyli nie obliczamy tego dalej, nie wyliczamy pierwiastka, po prostu zostawiamy to w takiej formie. Zawsze wynik zapisujemy w formie nieskracalnej, tutaj już nic nie jesteśmy w stanie skrócić, dlatego właśnie tak go zostawiamy. Czyli mamy już policzoną naszą objętość i teraz musimy policzyć nasze pole powierzchni całkowitej. Pole powierzchni całkowitej to jak zwykle dwa razy pole podstawy plus pole ścian bocznych. Pole podstawy już mamy wyliczone. Tutaj mieliśmy a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery, także tutaj widać, że wyszło nam dziewięć pierwiastków z trzech przez cztery, także nie musimy go sobie osobno wyliczać. Natomiast zastanówmy się, co będzie naszym polem ścian bocznych.
Tutaj mamy trzy ściany boczne i teraz każda z tych ścian ma w podstawie krawędź długości A i wysokość tej ściany bocznej to jest nasz bok C. Czyli w związku z tym, że w podstawie mamy trójkąt równoboczny, to wszystkie trzy ściany boczne są takie same. Także możemy sobie zapisać, że to nasze pole ścian bocznych to będzie trzy razy, ponieważ te ściany są trzy, nasze pole prostokąta A razy C. A i C mamy podane, także od razu możemy sobie wyliczyć, że to będzie trzy razy trzy i razy pięć. trzy razy pięć to jest piętnaście, razy trzy czterdzieści pięć. I nie pozostaje nam nic innego, jak już policzyć nasze pole całkowite. To jest dwa razy pole podstawy, czyli dwa razy nasze pole podstawy to jest ta część liczenia objętości, czyli dziewięć pierwiastek z trzech przez cztery. I teraz do tego musimy dodać jeszcze czterdzieści pięć. Co tutaj możemy zrobić? Dwójka z czwórką nam się skróci, czyli mamy jedynkę i dwójkę. Zostanie nam dziewięć pierwiastków z trzech przez dwa plus czterdzieści pięć. I tutaj też nic więcej nie robimy już z tym wynikiem, zostawiamy go w takiej formie. Teraz będziemy liczyć objętość i pole powierzchni całkowitej graniastosłupa, który w podstawie ma sześciokąt i co więcej jest to sześciokąt, który jest wielokątem foremnym, czyli sześciokąt, który ma wszystkie krawędzie tej samej długości. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że nigdzie nie mamy w tablicach przedstawionego jednoznacznego wzoru na pole po prostu sześciokąta. Wtedy, kiedy sześciokąt ma krawędzie o różnej długości, my nie mamy jednego wzoru, który pozwoli nam to właśnie pole policzyć. Natomiast w momencie, kiedy mamy sześciokąt, który jest foremny, czyli ma wszystkie krawędzie tej samej długości, możemy skorzystać z takiego wzoru, który mówi, że pole tego naszego sześciokąta, czyli ja sobie napiszę pole podstawy, bo to jest, bo to jest nasza podstawa, to jest sześć razy pole trójkąta równobocznego. Pole trójkąta równobocznego, czyli to pole, które wykorzystywaliśmy już wcześniej. Ten wzór, który mówi nam, że jest to a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery.
Dlaczego tak się dzieje? Gdybyśmy sobie spojrzeli na ten nasz sześciokąt, to możemy go sobie podzielić jego przekątnymi. Możemy to zrobić w ten sposób. Tutaj narysujemy jedną przekątną, tu narysujemy sobie drugą przekątną i tutaj mamy trzecią przekątną. I teraz właśnie, kiedy mamy wyrysowane te przekątne, to widzimy, że rzeczywiście ten nasz sześciokąt składa się z sześciu trójkątów. To są trójkąty równoboczne. Nie będziemy teraz zajmować się tym, jak to udowodnić, że to na pewno są trójkąty równoboczne. To jest temat, który jest istotniejszy do nauczenia się przy planimetrii, także na pewno będzie lekcja, będzie można do tego tematu wrócić. Natomiast tak jak widać, to jest sześć trójkątów, więc korzystamy z tego wzoru, że pole tego naszego sześciokąta, pole tej naszej podstawy to będzie sześć razy a kwadrat pierwiastek z trzech przez cztery. I teraz liczymy już wszystko tak, jak w poprzednich przykładach, czyli na początku nasza objętość. Objętość to będzie pole podstawy razy wysokość, czyli my już wiemy, że naszym polem podstawy będzie sześć razy. I teraz a kwadrat wstawimy sobie już tą trójkę, czyli sześć razy trzy do kwadratu, pierwiastek z trzech przez cztery i razy nasza wysokość. Wysokość tego graniastosłupa to jest nasza krawędź C, czyli razy pięć. Teraz możemy tutaj sobie skrócić czwórkę z szóstką, czyli tutaj mamy dwa, tu mamy trzy. U góry mamy tak trzy do kwadratu, czyli dziewięć razy trzy, czyli dwadzieścia siedem pierwiastków z trzech, razy jeszcze to pięć i podzielone to wszystko na dwa. Czyli teraz musimy sobie wymnożyć to, co mamy u góry. dwadzieścia siedem razy pięć. Najłatwiej zrobić to w ten sposób, że pomnożyć sobie tą liczbę razy dziesięć i podzielić na dwa. To jest taka metoda, jak szybko sobie pomnożyć daną liczbę razy pięć. dwadzieścia siedem razy dziesięć to będzie dwieście siedemdziesiąt i dwieście siedemdziesiąt podzielone na dwa to będzie sto trzydzieści pięć pierwiastków z trzech podzielone na dwa. I już w tej formie wynik zostawiamy, ponieważ widzimy, że tutaj to sto trzydzieści pięć przez dwa na pewno nam się nie podzieli. I teraz nasze pole powierzchni całkowitej, czyli oczywiście dwa razy pole podstawy plus pole ścian bocznych.
Pole podstawy to już wiemy, że to będzie tutaj to nasze sześć razy dziewięć pierwiastków z trzech przez cztery. Ale teraz pole ścian bocznych. Tutaj tych ścian bocznych mamy sześć, ponieważ mamy sześciokąt w podstawie. I jako że ten nasz sześciokąt jest wielokątem foremnym, ma wszystkie krawędzi tej samej długości, to na pewno będziemy mieć wszystkie ściany boczne takie same. Czyli możemy sobie napisać, że to pole ścian bocznych to będzie sześć razy i teraz pole jednej ściany to jest nasze A razy C. Czyli sześć razy A razy C, czyli mamy sześć razy trzy i razy pięć. sześć razy pięć to jest trzydzieści, razy trzy to jest dziewięćdziesiąt. I teraz już możemy sobie policzyć pole powierzchni całkowitej, czyli dwa razy nasze pole podstawy, czyli dwa razy sześć razy trzy do kwadratu, czyli już mogę sobie wpisać dziewięć pierwiastków z trzech przez cztery. I do tego wszystkiego będę dodawać jeszcze dziewięćdziesiąt. Poskracam sobie tutaj wszystko, co mogę, czyli tutaj mam szóstkę, poskracam ją z czwórką, mam dwa i trzy. Teraz jeszcze tą dwójkę z tą dwójką sobie skrócę, czyli będę miała tu jedynkę i tutaj jedynkę, czyli zostaje mi trzy razy dziewięć, dwadzieścia siedem pierwiastków z trzech plus dziewięćdziesiąt.